A teraz wiadomości lokalne. Marcin Lorenz. Zarzuty dla czterdziestolatka z powiatu bełchatowskiego za posiadanie dopalaczy. Mężczyzna miał blisko sto osiemdziesiąt gramów substancji psychoaktywnych, mówi Iwona Kaszewska z policji w Bełchatowie.
Mężczyzna wpadł w ręce kryminalnych podczas kontroli drogowej. W samochodzie policjanci znaleźli białą, zbryloną substancję zapakowaną w woreczek foliowy. Czterdziestolatek został zatrzymany, a policjanci pojechali sprawdzić jego mieszkanie. Wówczas w trakcie przeszukania policjanci znaleźli i zabezpieczyli ponad sto siedemdziesiąt gramów zabronionych substancji oraz dwie wagi elektroniczne do porcjowania narkotyków.
A mężczyźnie grozi do trzech lat więzienia, dodatkowo odpowie za kierowanie samochodem bez uprawnień. I pozostajemy w Bełchatowie. Ekscytujące eksperymenty i mnóstwo dobrej zabawy. W najbliższą niedzielę w Bełchatowie odbędzie się festiwal Reaktor. Motywem przewodnim tego wydarzenia będzie woda.
Zachęcam do tego, żeby przyjść i zobaczyć. Będzie laboratorium wodnego odkrywcy, będą doświadczenia z suchym lodem, będą eksperymenty z lawalampą, będzie kula plazmowa i generator Van de Graafa. Będziemy robić też prąd z owoców i warzyw.
Mówi Kryspina Rogowska, rzecznik Urzędu Miasta Bełchatowa. Niedzielny festiwal rozpocznie się o czternastej i potrwa do dziewiętnastej.
Sponsorem prognozy pogody jest właściciel salonów jubilerskich Aquando w Zgierzu i Głownie.
Nad Łodzią mocno zachmurzone niebo, na termometrach około osiemnastu stopni Celsjusza. No i w najbliższych godzinach możliwe przelotne deszcze. Może popadać również w nocy. Nad ranem na termometrach około plus piętnastu stopni. Jutro w ciągu dnia także taka temperatura i sporo chmur.
Sponsorem prognozy pogody był właściciel salonów jubilerskich Aquando. Radio Plus. Przeboje z nutą nostalgii.
No ja powiem dzień dobry, może tak, a Lionel Richie powie hello na początek tej godziny, bo już teraz właśnie Lionel Richie i hello w Radio Plus. sześć po piętnastej, Janek Pasterski, to już tak oficjalnie dobrze, zapraszam jeszcze na godzinę.